Witajcie kochani, tak sobie siedzę przed swoją chatinką z psinkami i tak sobie właśnie rozmyślam i na co wpadłam. W cokolwiek wierzysz, do jakiej kategorii jakiejkolwiek zostałeś przypisany, drogi człowieku, czy jesteś foliarzem, czy jakąkolwiek inną grupą, to mam taki pomysł, żeby zostawić to swoje przekonanie, te wszystkie swoje wierzenia, fronty, afronty. I jeżeli chcesz się przekonać, czy to jest twoja prawda, to zapraszam do tego, żeby zabawić się w utożsamianie z każdym innym przekonaniem, nawet a przede wszystkim tym najbardziej skrajnym, żeby zupełnie nagim wejść w odczucia i przekonania drugiego człowieka i żeby się skąpać w każdej z rzeczywistości. Oczywiście do tej podróży trzeba być gotowym, trzeba mieć wysokie wibracje i wiedzieć nadal, kim się jest, mimo tego, że bierze się udział w różnych przedstawieniach. I wtedy, kochany, dopiero jak wrócisz po tej podróży, to wejdź sobie ponownie w swoje przekonania i zobacz, na ile się zmodyfikowała twoja rzeczywistość. No polecam, kochani, bo to sprawia, że akceptacja, o jakiej mówimy, nabiera zupełnie innego wybrzmienia. Tego nam dzisiaj brakuje, kochani, akceptacji, akceptacji każdego z nas w wydaniu, jakim jest, tak żeby nie wejść w takie zależności, które nam odbierają zamiast nas wznosić. No, przyjemnej podróży, buziaki, pa!